Czy zauważyłeś kiedyś, że mimo iż twój pies ma super wygodne legowisko, to i tak woli spać tuż obok ciebie? Co więcej, konkretne miejsce, które wybiera, u twoich stóp, wtulony w ciebie, a nawet na twojej poduszce, może zdradzać głębokie sekrety dotyczące waszej relacji, z których nawet nie zdawałeś sobie sprawy.
Ale czy spanie z psem w jednym łóżku jest naprawdę bezpieczne? I co to mówi o waszej emocjonalnej więzi? Zostań z nami, ponieważ w tym filmie zgłębimy prawdziwe znaczenie psich zwyczajów sennych i tego, jak mogą one wzmocnić waszą więź. Jeśli kiedykolwiek pozwoliłeś swojemu psu zawładnąć swoim łóżkiem, nie jesteś sam. Zostaw lajka, subskrybuj i udostępnij ten film komuś, kto również śpi ze swoim futrzastym przyjacielem.
Instynkty odwieczne. Wyobraź sobie, tysiące lat temu samotny wilk stawia czoła zimnu i nocnym zagrożeniom. Aż napotyka grupę ludzi. Tam znajduje nie tylko ochronę, ale partnerstwo, które na zawsze odmieni los jego gatunku. Ten instynkt przetrwania, przekazywany z pokolenia na pokolenie, wciąż żyje w twoim psie i objawia się w chwilach, gdy decyduje się spać blisko ciebie. Udomowienie. Od początku udomowienia psy, które trzymały się blisko ludzi, miały większe szanse na przeżycie. Otrzymywały ciepło, ochronę przed drapieżnikami, a czasem nawet pożywienie. Z biegiem czasu stworzyło to głęboką i trwałą więź między naszymi gatunkami. I nawet dzisiaj, w świecie pełnym komfortu i bezpieczeństwa, ten instynkt pozostaje. Twój pies śpi blisko ciebie, ponieważ w głębi duszy wie, że czuje się tam najbezpieczniej, obok swojej watachy. Bezpieczeństwo i zapach. Jest coś jeszcze. Kiedy psy śpią, są najbardziej bezbronne. Dlatego śpiąc obok ciebie, twój pies, poprzez swoją mowę ciała, mówi ci, że całkowicie ci ufa. Możesz zauważyć, że nadal reagują przez sen, wzdrygają się na hałas lub nagły ruch. To nie przypadek. Psy mają specjalną błonę, zwaną migotką, która pozwala im odpoczywać bez całkowitej utraty świadomości otoczenia. Innymi słowy, spanie blisko ciebie to coś więcej niż tylko wygoda. To instynkt, to zaufanie, to więź. I ma to również związek z terytorium i zapachem. Zauważyłeś, jak bardzo twój pies lubi przebywać w pobliżu rzeczy, które pachną tobą? Wspólne terytorium. Jeśli tak, powinieneś wiedzieć, że to coś więcej niż tylko słodki nawyk. Dla psów zapach to potężny sposób na oznaczenie swojego terytorium i budowanie więzi społecznych. Kiedy twój pies decyduje się spać w twoim łóżku, wysyła bardzo jasny komunikat. Należysz do mojej watachy, a to jest nasze miejsce. Badania pokazują, że psy preferują otoczenie, które pachnie ich właścicielem. Dlatego uwielbiają wtulać się w twoje ubrania, koce lub poduszkę.
Mieszają swój zapach z twoim, tworząc wspólne terytorium. Dla twojego psa nie jesteś tylko właścicielem, jesteś rodziną. Pozycję snu. Pozycja, w której śpi twój pies, również wiele mówi o tym, co do ciebie czuje. U twoich stóp to pokazuje równowagę między bliskością a niezależnością. Chcą być blisko ciebie, ale także zachować pewną swobodę, by mieć oko na otoczenie. Niczym mały, kudłaty saper. Wtulony w ciebie, to sygnalizuje głęboką więź emocjonalną. Chcą czuć twoją bliskość i czułość przez cały czas. Jak ciepły, ochronny uścisk. Przy twojej głowie lub na poduszce to znak całkowitego zaufania. Szukają maksymalnego komfortu i chcą słyszeć twój oddech i czuć twój zapach z bliska. To prawie tak, jakby chcieli zjednoczyć się z tobą.
Rasa i osobowość.
Rasa i osobowość twojego psa również odgrywają rolę. Psy pracujące lub pasterskie, takie jak owczarki niemieckie czy border collie, zazwyczaj wybierają bardziej strategiczne pozycje, blisko drzwi lub u twoich stóp. Mniejsze lub bardziej zależne emocjonalnie rasy, takie jak Chihuahua czy Maltańczyk, zazwyczaj chcą być jak najbliżej twojego ciała, aby czuć ciepło i bezpieczeństwo. Czy to bezpieczne? Ale czy naprawdę bezpiecznie jest pozwolić psu spać we własnym łóżku? Odpowiedź brzmi tak, o ile zostaną podjęte pewne ważne środki ostrożności. Twój pies powinien być zdrowy, zaszczepiony, odrobaczony i zabezpieczony przed pchłami i kleszczami. Ważna jest również higiena, regularne kąpiele, czyste łapy przed wskoczeniem do łóżka i świeża pościel pomagają uniknąć problemów. Jeśli ktoś w twoim domu ma alergię na sierść zwierząt lub roztocza, możesz rozważyć inne rozwiązanie lub użyć antyalergicznych pokrowców na materac i poduszki. Z drugiej strony badania pokazują, że spanie z psami może pomóc zmniejszyć stres i lęk, a nawet poprawić jakość snu. Tylko uważaj, jeśli masz lekki sen, aktywny pies może cię obudzić w środku nocy liźnięciem lub merdającym ogonem. Kiedy unikać wspólnego spania, sygnały ostrzegawcze. Ostatnia uwaga. Jeśli twój pies przejawia agresywne zachowania lub ma trudności z przestrzeganiem granic, to na razie spanie z nim w łóżku może nie być dobrym pomysłem. W takim przypadku najlepiej skonsultować się z trenerem psów lub weterynarzem. Gdzie śpi twój pies? U twoich stóp, wtulony w ciebie, a może nawet na twojej poduszce? A może ma jakieś zabawne lub nietypowe zwyczaje związane ze snem? Opowiedz mi o tym w komentarzach. Chętnie poznam twoją historię. A zanim pójdziesz, zobacz nasz poprzedni film. Dziewięć oznak, że twój pies cię nie lubi. Możesz być zaskoczony tym, co odkryjesz. Do zobaczenia w następnym filmie.